Siemanko drodzy widzowie, kolejny dzień postępu prac na budowie. E, dzisiaj szalujemy sobie wieńce. Zaraz wam pokażę co i jak, a w międzyczasie, czekając na dalszy rozwój wideo, po prostu sprawdźcie, czy subskrybujecie nasz kanał. Jeżeli nie, to zapraszam do subskrypcji. Sprawdźcie, czy macie dzwoneczek, wtedy na pewno dostaniecie powiadomienia o następnym wideo. No i co? Lecimy z tematem. Zaczęliśmy już sobie szalować tutaj wieńce, zobaczcie. Powiem wam krok po kroku, od czego zaczęliśmy, tak? Ściana kolankowa wymurowana. Teraz tak, poziom przenieśliśmy sobie z tamtego budynku. Z tamtego budynku sobie przenieśliśmy poziom. Eee, nabijamy sobie tutaj deseczki e, po krawędzi. Tu akurat jest, jest to kontrłata z dachu. Eee, w czterech rogach. Tam w tamtym rogu jest nabite. W tamtym rogu jest nabite. I tutaj w tym rogu jest nabite. Zobaczcie. Mamy niwelator obrotowy. Rozstawiliśmy sobie go tutaj wcześniej na środku. Stał tutaj w tym miejscu. E, poziom tamtej murłaty po prostu nanieśliśmy sobie ołóweczkiem na e, cztery rogi. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rogi. No i co? Rozciągnęliśmy żyłeczki. Rozciągnęliśmy sobie żyłeczki. I zaczynamy obijanie, tak? Zobaczcie, jak to wygląda. Szalujemy z sklejki. Sklejka Ulma. To jest sklejka używana z poszyć szalunków ściennych, poszycia blatów szalunków ściennych. Zobaczcie. Tutaj zacząłem już skręcać. Jeszcze nie jest do końca skręcone. Skręcone jest w jednej czwartej dopiero odległości. Tak to wygląda. Chłopaki obijają już drugą stronę. Zobaczcie. Do żyłeczki. I tak to wygląda. Zaraz założę kamerkę na czoło, zobaczycie jak skręcam. Eee, mamy tutaj dwadzieścia, przepraszam, dwadzieścia metrów bieżących. dwadzieścia metrów bieżących z jednej strony, dwadzieścia metrów bieżących z drugiej strony, dziewięć szerokości. Czyli mamy tak, dwadzieścia i dwadzieścia to jest czterdzieści, pięćdziesiąt osiem metrów bieżących wieńca. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i co, zakładam kamerkę, pokażę wam, jak ja to skręcam.
Dobra, tak jak mówiłem wcześniej, zaczynamy skręcanie. Ja to skręcam ogólnie na oko. Zobaczcie sobie. Tu mamy, y, skręcamy to y, na wkręty ciesielskie. To są akurat trzysta sześćdziesiąt, trzysta czterdzieści. Zobaczcie, mniej więcej tak, o, w takiej odległości. Z drugiej strony dajemy deskę po prostu, żeby nam się wkręt nie przeciągnął. No i co? Tak to wygląda. To już góro jest bez żadnego, yy, bez żadnego zbijania, żadnego skręcania. Po prostu przewiercamy wkrętem przez ścianę bezpośrednio, tak? W porotermie yy, wchodzi dosyć ciężko, ale normalnie się przewierca. Także nie bawimy się tutaj w żadne, kurde, peszle, nie skręcamy tego górą, nie dajemy żadnych knażek górą, tylko po prostu ta ściana, która jest tutaj, dwadzieścia pięć centymetrów, dwadzieścia cztery i pół, no tak średnio przeciętnie, poroterm nie trzyma wymiaru, także ciężko określić jego szerokość. E, Skręcamy to tak naprawdę prze, nie, nie po wierzchu, w sensie o nie, nie tutaj, że na cegle, tylko po prostu wiercimy to przez, e, przez cegłę bezpośrednio i to już grubość ściany nam po prostu ustala e, górną szerokość. Zaraz wam pokażę, jak ja to skręcam. Tu akurat przy słupku to musi być z dwóch stron. Wchodzi to normalnie przez pustak i jest wystarcza, wystarczająco sztywno. Muszę tutaj dobić. Jakiś gwóźdź wystaje. Młody coś tu rzeźbił po swojemu. Dobra, siedzi. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu to nawet nie będę dawał żadnej knaszki na łączeniu, bo tutaj deska nam trzyma z zewnątrz, a od środka dam jakoś, kurde, kawałek kontrłaty po prostu, żeby to wzmocnić. Tutaj nie ma co się, kurde, Yy, bez powodu skupiać nad rzeczami, które są zbyt nieistotne. Czyli ten wieniec tak naprawdę nie musi być nie wiadomo z czego wyszalowany. Coś tu nam zeszło. Dobra, damy po skosie, to nie przeszkadza, aby tylko załapało. Lecimy z tematem. Dobra, bardzo ważne jest po prostu to, żeby nie przeciągnąć tego wkręta. I spoko luz. Lecimy z tematem dalej. Siedzi sztywno. I dalej. I dalej.
Jedna strona podciągu jest już wyszalowana, skręcona na gotowo. Zobaczcie, tak to wygląda. Tam w dwóch miejscach jest delikatny pałąk, ale to ze względu na to, że jest odkształcona sklejka, tam jak później wejdzie beton, to wyprostuje się samoistnie. I zobaczcie, tak mamy to skręcone. Wkręty przyjmijmy, że mniej więcej są co pięćdziesiąt, co sześćdziesiąt, co siedemdziesiąt centymetrów, tak na oko. Jest to sztywno. Góro nic nie będzie zbijane, skręcane. Tu idzie dwadzieścia cztery centymetry betonu. Nie ma prawa to rozepchać. Tu będą jeszcze e, później szalowane słupki. Już wam pokazuję, tutaj młody już działa w tym temacie. Wkładamy jakieś tam ścinki, sklejki, deseczka w poprzek. Z drugiej strony tak samo to wygląda. I po prostu wkręcamy tutaj dwa wkręty, jeden niżej, drugi wyżej. I to po prostu będzie, jakby to powiedzieć, skręcone bez żadnego peszla, bez niczego. Tylko po prostu wkręcimy wkręta na, na sucho. Po zalaniu, trzy cztery godzinki po zalaniu, po prostu ktoś tu przyjdzie i to wykręci z tego betonu i to wszystko. Mamy ten komfort, że nie zalewamy tego na fajrant, tylko zalewamy to z rana, także będziemy mieli pół dnia na to, żeby to jeszcze elegancko sobie rozkręcić. Zobaczcie, tu jeszcze brakuje kawałka, tu się dotnie kawałek sklejeczki, się wsunie, deseczka tutaj będzie w poprzek później, dwa wkręty normalnie przez środek słupka i to wszystko. Nie ma co sobie utrudniać roboty. Także jedyne, yy, jedyne miejsce, w którym skręcamy, to skręcamy tutaj, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, to jest poniżej poziomu yy, wierzchniej warstwy, yy, ostatniej warstwy pustaka. Zobaczcie. Jest to tak skręcone. Góro żadnych rozpórek, ani nic. Yy, nie wysadza, nie rozpycha to. Po prostu ta sklejka działa w ten sposób. Zobaczcie, że yy, jakby to powiedzieć, ta dolna część od tego wkręta w dół po prostu trzyma nam górę. Bardzo ciężko taką sklejkę, ona jest, yy, jest to sklejka topolowa. Bardzo ciężko jest ją, że tak powiem, przegiąć. Także no nie ma opcji, żeby to puściło, nie?
Wytestowane jest to już setki razy. Także tak to wygląda. Skręcamy w jednym punkcie. Do montażu tych sklejek używamy gwoździ czwórek, dwa, trzy gwoździki na sklejeczkę i do przodu, i do przodu, i do przodu. No i zobaczcie, druga strona jest już obita, zaraz będziemy skręcać. Zostały nam dwie krótsze strony. Zostały nam dwie krótsze strony, także bez sensu jest to dalej nagrywać. Nagramy kolejny film po prostu z tego, jak będziemy to zalewać. Zobaczcie. Drodzy widzowie, to już koniec na dzisiaj. Bez sensu jest nagrywać y, całość szalowania tego wieńca. Pokazaliśmy mniej więcej wam co i jak, jak my to robimy, y, co z czym się je, także tyle z mojej strony. Młody jeszcze ma jakiś przekaz do was.
Zostawcie łapkę pod filmem, jeśli się podobało i dla zasięgu. Zostawcie komentarz po sobie, czy podoba nam się, podoba, przepraszam, wam się nasza praca, czy nie. I zostawcie czerwony przycisk tutaj gdzieś w rogu. No i co? No i do kolejnego się widzimy.
Pozdro.